Dzień dobry. Chciałbym zaprezentować Państwu Akademię Językową Open School jako sieć szkół językowych w Polsce. Każdy, kto kiedykolwiek myślał o, o sobie jako przedsiębiorcy lub o założeniu firmy, w której mógłby się realizować zawodowo, a przy okazji i co najważniejsze zarabiać pieniądze, zapraszam do odwiedzenia naszej strony internetowej w w w kropka franczyza open school kropka p l. Na powyższej stronie znajdziecie Państwo podstawowe informacje, które pomogą Państwu w podjęciu decyzji o rozpoczęciu takiej działalności. Zapraszam Państwa również do kontaktu, który również znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej w w w kropka open school kropka p l. Każdy, kto byłby zainteresowany rozpoczęciem takiej działalności w województwach dolnośląskim, mazowieckim, zachodniopomorskim, e, czy śląskim, zapraszamy serdecznie do kontaktu telefonicznego. W ramach Open School funkcjonujemy pod czterema markami. Open School jako szkoły stacjonarnej, Open Business Academy jako firmy szkolącej firmy, przedsiębiorców oraz Open Business Translations jako ogólnopolskiego biura tłumaczeń. Od nowego roku rozpoczęliśmy również działalność pod marką Open Kids jako szkoły dla dzieci między trzecim a szóstym rokiem życia. Wszystkich zainteresowanych serdecznie zapraszam do odwiedzenia naszych stron internetowych i do przejrzenia reszty filmów na nasz temat. Dziękuję.